Cięta rozmowa w Radiu Rekord.
Dawid Furch, dzień dobry, to Cięta Rozmowa Radia Rekord. Naszym gościem jest dziś Artur Standowicz, kandydat Prawa i Sprawiedliwości w wyborach na prezydenta Radomia.
Dzień dobry.
Panie Arturze, zaprosiłem pana do naszego studia, bo niebawem ma pan wylecieć w kosmos.
No, propozycję startu otrzymałem już dużo wcześniej.
Ma pan być drugim Polakiem w kosmosie, następcą generała Hermaszewskiego. No piękna sprawa.
Będzie to na pewno ciekawa, intensywna, chociaż szybka
Podróż w kosmos. To na pewno. Słyszałem jednak, że nie wybiera się pan tam sam. Z kim ma pan lecieć?
z obecnie urzędującym prezydentem.
O, to z panem Radosławem Witkowskim razem macie wylecieć w kosmos. No, to bardzo ciekawe, tym bardziej, że zbliżają się wybory samorządowe.
Pan prezydent, można powiedzieć, posunął się trochę.
A, czyli lecicie na wspólnym fotelu, można powiedzieć na jednym wózku. To ciekawe, ciekawe. Świetna sprawa ogólnie, no. Więc dlatego prezydent Witkowski ciągle taki ucieszony chodzi.
Ja bym na jego miejscu, o tym też już wspominałem, szampana nie otwierał. Póki co jest to ewenement w mieście Radom.
No faktycznie ewenement. Nigdy się chyba jeszcze nie zdarzyło, żeby prezydent Radomia i jego kontrkandydat z największej partii opozycyjnej w wyborach w jednym czasie zostali wystrzeleni w kosmos. Nie boi się pan, że pod waszą nieobecność wasze miejsce w magistracie zajmie ktoś inny?
Powiem szczerze, że myślę, że tak.
No właśnie, no proszę to jeszcze przemyśleć.
Ja mam oczywiście swoje zdanie, ale nieraz warto posłuchać mądrzejszych.
No to ja też mądrzejszych posłucham, a ci każą mi zakończyć naszą rozmowę. Gościem ciętej rozmowy był Artur Standowicz, kandydat Prawa i Sprawiedliwości w wyborach na prezydenta Radomia, no i niebawem kolejny Polak w kosmosie. Dziękuję za wizytę.
Dziękuję również, dziękuję Państwu, miłego dnia.
Jeszcze pan coś chce powiedzieć?
Zwyciężymy, idziemy prostą, jasno już określoną drogą.
Tylko proszę okularów przeciwsłonecznych nie zapomnieć, bo tam na górze to razi na pewno.
Cięta rozmowa Radia Rekord.
Program ma charakter satyryczny. Prezentowany wywiad nigdy nie miał miejsca.